Riveting story.
Siemaneczko, siemaneczko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery Geek P S trzy, jak widzicie przed wami High Tension Heist, jest to no demo póki co dostępne, beta y, nowego Call of Wróć, jakie Call of Duty, nowego Battlefielda Hardline'a, który będzie się dział na ulicach miasta. Policjanci kontra złodzieje i w ogóle takie dobre. Y, w tym mamy... Złodzieje próbują przechwycić towar i mają uciec. My próbujemy ich powstrzymać, w zależności oczywiście z której strony będziemy grali. Jak się włączy w końcu.
Sky five can confirm an armored truck heist is currently underway in downtown Los Angeles.
I znowu mamy to samo.
The L A P D advises all viewers to avoid the area until further notice.
No cóż, no długo czekałem, powiem szczerze, na ten, na zaproszenie. W końcu dos-, dostałem. Czasem dobrze jest mieć dwa konta, że się tak wyrażę. No nic, no. Czekamy, aż się włączy, może w końcu się włączy. Są dwa tryby dostępne. Jest ten właśnie, gdzie złodzieje mają przejąć towar na środku. I jest drugi, gdzie złodzieje uciekają już z towarem. Dobra. Crack the vault, czyli jesteśmy... Jesteśmy złodziejami, tak? Ready. Dobra, jesteśmy gotowi. Tam jest ten starting deploy. Cash to spend, nic nie mamy. Jeszcze chwila czasu i będziemy grali. Operator, tu mamy standardowe zestawy na górze. Nie wiem, wiecie, nie wiem co mam zrobić, od razu mówię. Tak więc się proszę. Proszę się nie śmiać. Tam już napierdziela, rozwala. Dobra. Jedna. Aha. Dobra, kolega otwiera już. A my będziemy mu osłaniać. O, cię kurna. Co ty żeś go rozjechał? Tu na dole chyba widziałem. A, dostał. Tego się nie spodziewał. Nikogo nie ma. Rzućmy granata pod kur, to zawsze pomaga. Ale pięknie, a? Z daleka do nas ładuje. Tu mamy Volta rozwalonego, jest dobrze. O, ale mnie z tyłu zaszedł, super. Ale zdupczyłem to trochę. Supradi. No właśnie widzimy, szczaił nam następnego. <clears throat> Ładnie pokazane jest. Dobra, a tu możemy sobie wybrać gdzie. Czekajcie, bo on tutaj był. Zobaczymy, czy dalej się czai, czy nie.
Nie ma. Nie ma kolegi tutaj. Ale tu widzimy jakiegoś... Hehe, jak widzicie, nawet motorem można pocisnąć. Ja! Wypaść nie można. Dobra, mamy chronić. No to wiecie, to jest tylko głównie zabawa. Póki co teraz testujemy, jak to się gra. Nie, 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 nie oczekujcie żadnych cudów ode mnie. Mam nadzieję, że będziecie mogli zobaczyć, że nie jest blok. Tam jest gościu. Widziałem. Chyba widziałem koteczka. Ja tu mam tego? Mam. Ajaja, jeszcze jeden tu z boku mnie zaszedł, ham. W klatkę dostaliśmy niestety. U M P. Muszę zobaczyć w ogóle, co mam za dodatki. W sedaku. Oj, koniec, coś się chyba... Your team stole all the loot. No wygraliśmy, no. Nie wiem, jak to się udało, ale wygraliśmy. <laughs> Mamy jakiś tam... Jestem ciekaw. O, będzie? Będzie poziom. Mamy pierwszy poziom. I tysiąc kasy. Pewnie będzie na jakieś dodatki dwieście dwadzieścia pięć. Ten ci widzę już. Niektórzy wiedzą, co jest grane, to wiedzą, jak grać. Tu mamy gear nasz. Jednego killa z M szesnaście. Mówię, na razie nie można oczekiwać, oczekiwać cudów. Następna runda zaczyna się za trzydzieści sekund. Trochę długo. Trochę długie te przerwy. No ale fajnie to wygląda. O, no dawać jeszcze tylko osiemnaście sekund. Gdzie tu nic niewiele można zdziać. Tu jedynie szary battle report. Punkty za statystyki oczywiście, to standardowo nic się nie zmienia. Tu patche, tu spray tagi, to też się nic nie zmienia. Kill death ratio zero pół, spokojnie, zaraz nadrobimy. Kamera znowu się zwiesiła, to ją wyłączę, będziecie widzieli więcej. Tradycyjnie, jak to zawsze u mnie bywa, no nie, coś, coś babola musi szczelić.
Chaos in downtown Los Angeles, a daring daytime heist, and a police force caught off guard.
Oczywiście jedna mapa pewnie tylko dostępna, bo to beta.
Sky five has the exclusive story.
Zagramy jeszcze raz albo dwa, spróbujemy zobaczyć coś.
Warning to our viewers, this story contains graphic images.
Czy się zgubię, czy się nie zgubię. Pewnie się zgubię, znając mnie. No. To ta bazuka, co leciała, to automatycznie, a nie <laughs> ktoś strzela z boku. Dobry jestem. <laughs> Dobra, teraz jesteśmy z drugiej strony chyba.
Możecie, możecie sobie wybrać od razu, że w czymś startujecie, nie, niekoniecznie e, niekoniecznie na nogach. Damy skład kara. Nie, ajajaj. Dobra, lecimy. Nie wiem, czy dobrze jadę, ale... Dobra, chyba dobrze jadę. Dobra. Mamy dwa waluty, już przejmują chamy. A Stavros jak zwykle wyskoczył tak z auta, że nie może przejść dalej. No. No wysiadaj z tego! Dobra. Abort break-in. Dobra, <laughs> haha, Stavros zapobiegł jednemu, jest dobrze. Holy shit. Ubił mnie, kurna. Ale mnie ubił, ale dobrze, chociaż jedno powstrzymaliśmy. Dobra, lecimy. Mamy... O kurna. Tak będzie lepiej. Gdzieś tyś, kurna, chłopie, przyszedł. Stop the carrier. Kurna, i zginąłem i już obydwóch, kurna, przejęli, no. Dawaj! Masz, macie, wszyscy korzystają w sumie z tej samej klasy, można by powiedzieć. No. Fajnie by było, jakbyś przeskoczył przez ten motor, a nie się guzdrał. Tutaj byłeś, ale cię tu już nie ma. To mój. A, pięknie! Trafiony, zatopiony. Kolejny poziom. Co tu kurna jest? No tu jest, czy co? Tu kamper jest. Dawaj, lecimy do góry do niego. Lecimy do kampera. Ale długo fajnie. Ciekawe, jak długo tu będę wchodził. O, coś tam leciało. Dobra, widzę, że jesteś. Widzę, że tam jesteś i celujesz na coś. Mm. Dawaj, chamie. O cię, kurna. Nie mogę tego zestrzelić. Tam bomba jest. Dawaj na dół.
Dobra, tam nawet nie ma co iść. Dobra. Vehicle hit. No co z tego, że vehicle hit, jak oni tu kurna. Moi, dobra.
Med kit for you.
Dobrze jest, bronimy. Bronimy tego jednego punktu. O, jest dobrze. O shit. Kurna kulka dostałem. Jak zwykle. Powiem, że jest dobrze, to później zaraz jest chujowo. Dobra, o kurna. Znowu nam. A, go ubił. Kurna, ale nam tego wysadzamy. Muszę się postarać. Gdzieś tu jest wejście do góry? Tu jest. O, mamy cię! A, bomba! <laughs> To się zdziwił kolega. O, ten teraz to mnie trafił, ham. Rifle scope, ale kurna, menda jedna. Stanęli tam we dwóch, założył te ładunki wybuchowe, nic nie można zrobić. A, wejdę po loja. Ale jeden ubity z noża. A kuku. O, wejdziemy, spróbujemy. Jakaś torba do odzyskania, ale dobra, nieważne. Last man in squad, jak zawsze. Dobra, lecimy do góry. Zobaczymy, czy damy radę. Szkoda, że nie mogę tu gnata wystawić. No to wiedziałem, że to się tak skończy, a kurna gnata nie mogę i tyle. No, to trochę bez sensu jest. Dobra, wspieramy cię. Masz, łap. Masz, kurna, co do mojego strzelasz? Cash to spend trzy dwieście. Dobra jest.
Kurna, tam aż to za daleko jest. Co to ja mam tu przejąć? O cię kurna, z boczniaka mnie załatwił. Ale jednego ubiłem, kurna, ubiłem baseballem. Za kratki poszedł, się zdziwił. O, kurna, mówię, co jest grane, a ja se singla włączyłem i dlatego tak chusteczkowo strzelam. Nie no, motor mi niepotrzebny. Aż naboje mnie się skończyły. Naboje ty chamskie. Ubij go. Ubił go. No co ty robisz? Jak się... Nie ma jak grać nie w tą, co grać co trzeba. O! Zdech pies. Kurna. No patrz. Nie ma jak dobry respawn i dobre kurna pojawienie się w miejscu. <laughs> No bo nie mogę. Kurna, tu wszystko nam załatwili, dobra. Dobra, defend. Lecimy. Gdzieś ta paczka jest. Gdzie jest ta paczka? Kurna, ale mnie z... Tu nikogo nie ma. Niedobrze. On se rzucił medkita ham. W nogę mnie trafił i mnie ubił, bo w nogę mnie trafił, no. No on ci dalej tam. Nie, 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 właśnie miało być. Pierdyle! Szybkie wyjście, szybkie zdechnięcie. Jakiś lepszy pancerz albo coś. Ty idziesz po dziewczynę? Dawaj, kurna. Jakiś samochód by mi się przydał. No dobra. No, ruszę. Kurna, zajechali auto, nie mogę. Kurczaki, przyjaciele! Nawet zajechali auto, nie mogłem się nic z nim, kurna, ruszyć, ani do przodu, ani do tyłu, w ogóle co to ma być? Ja nie wiem, jak ci ludzie się starają, kurna. Jak oni jeżdżą. O, Police Interceptor, może być. O, i się nie udało. All tickets taken. Your team won, no gdzie ja gram, tam wygrywamy. Tak więc to byłoby na to jedną heista. A w następnym odcinku postaram się pokazać tą drugą e, wersję grania, czyli e, zabieranie łupu. Więc dzięki za oglądanie, to byłem ja, Stavros osiem cztery, Geek P S trzy, narazka.